Phạm Ngọc Thảo był jednym z najbardziej intrygujących i skutecznych szpiegów XX wieku. Urodzony w 1922 roku w Wietnamie, Thao był podwójnym agentem. Jego działalność miała kluczowy wpływ na przebieg wojny wietnamskiej. Thao, początkowo związany z ruchem niepodległościowym przeciwko Francuzom, szybko wniknął w struktury południowo-wietnamskiego rządu, zdobywając zaufanie jego przywódców. Wykorzystując swoją pozycję, przekazywał kluczowe informacje do Wietkongu, sabotując operacje i strategię rządu, dla którego oficjalnie pracował. Jego zdolność do manipulacji i niezwykła umiejętność unikania podejrzeń sprawiły, że przez lata działał niepostrzeżenie. Thao odegrał istotną rolę w organizowaniu zamachów stanu i sabotowaniu wysiłków wojennych rządu południowego Wietnamu, co miało ogromny wpływ na przebieg konfliktu. Phạm Ngọc Thảo zginął w 1965 roku, ale jego legendarny status jako jednego z najskuteczniejszych szpiegów w historii pozostaje niezapomniany.